Emilię Tomalską. I poprosimy o tajemniczą kopertę, bo tam w niej będzie no, to jedno nazwisko. Mamy w tej kategorii nie tylko statuetkę, którą wręczy pan Piotr Szymański, ale również nagrodę dodatkową, czyli laptop. Bardzo prosimy, kto zwyciężył w konkursie Żużlowe Zdjęcie Roku.
Szanowni Państwo, w konkursie na żużlowe zdjęcie roku w sezonie 2011 zwyciężył pan Michał Szmyt.
Zapraszamy do nas, pan Michał Szmyt. Bardzo prosimy, statuetka i do tego dodatkowa nagroda ufundowana przez Mazowiecką Spółkę Gazowniczą. Panie Michale, jak się łowi takie zdjęcie, jak się je robi?
Dobry wieczór Państwu. Nie wiem, to chyba trzeba czuć po prostu. Znaczy, część ludzi mówi, że trzeba się znaleźć w odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie, a później czuć ten cały sport, który przenika przez ludzi, wtedy może robi się łatwiej. Chyba nie ma na to recepty.
Czy żużel jest tą szczególną, ukochaną dyscypliną sportu, którą pan lubi fotografować?
Nie ma lepszej.
Nie ma lepszej.
Przenikam na promienie rękowe.
A czy zdradzi nam pan, bo przed chwilą Tomasz Smokowski wspominał o tym, że czasami na wirażu można dostać rykoszetem. Gdzie pan się lubi najbardziej ustawiać?
Właśnie na łuku. Cała frajda. Szczególnie upadek.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy serdecznie. Michał Szmyt, laureat nagrody Żużlowe Zdjęcie Roku. Szanowni Państwo, ten wieczór rozpoczęła Aleksandra.